Z bliska zero wymaga sporej determinacji. Pierwszy krok bywa trudny i żeby był bezpieczny, trzeba zastosować się do kilku żelaznych reguł i o nich właśnie porozmawiam za chwilę z naszym gościem. Zalety oddziaływania zimna na organizm ludzki znane są od wieków, choć nie wszyscy są co do tego przekonani, bo na przykład część mojej ekipy narzeka na chłód w studio, a już Państwo doskonale wiedzą, że ja lubię zimno i połączymy się z osobą, która lubi właśnie tak jak ja niskie temperatury. Mateusz Sobański jest z nami. Dzień dobry, dzień dobry Mateuszu. Łączymy się. Mateusz, szanowni Państwo, będzie pokazywał nam, jak przygotować się do morsowania, bo sezon na morsowanie został już oficjalnie otwarty. Opowiemy o tym, czy morsowanie jest zdrowe i dlaczego warto z tych niskich temperatur korzystać. Czekamy, czekamy cały czas, słuchajcie, bo Mateusz będzie Państwu właśnie pokazywał, jak wejść do wody, jak się przygotować do morsowania. I zobaczymy. Zobaczymy. Mateuszu, czy my się słyszymy? Halo, halo?
Odłożę, okej.
Widzimy Mateusza, łączy się, odkłada telefon, za chwilę będzie z nami. Mateusz przygotowuje się, zdejmuje kurtkę, żeby Państwu pokazać, że on naprawdę to zrobi. Wejdzie do wody, ale zanim wejdzie do wody, opowie nam o tym, dlaczego morsowanie jest zdrowe. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. A, więc e, morsowanie jest bardzo dobrą e, formą relaksu. E, bardzo w- korzystnie wpływa na nasz układ sercowo-naczyniowy, jest taką jakby siłownią dla naszego serca. E, wzmaga układ immunologiczny, czyli mamy lepszą odporność. No i relaksuje, bardzo dobrze wpływa na głowę, na pokonywanie własnych granic, na wychodzenie ze strefy komfortu. Halo, słychać mnie?
Czy jest dla każdego? Mateuszu, słyszymy się?
A, tak, teraz już słyszę. <laughs> Czy jest dla każdego? E, oczywiście tak, ale jeżeli mamy jakieś problemy zdrowotne, zawsze warto spytać się lekarza, umówić się. Jakieś problemy ze ser- sercem, e, przepraszam, trochę <laughs> jest zimno, e, ale raczej tak. Pamiętajmy tylko o jakimś takim stopniowym e, słuchaniu swojego ciała, żeby też nie, nie, nie wejść od razu na głęboką wodę, nie skakać do wody, raczej robić to powoli, spokojnie, e, z wyczuciem.
No właśnie, powiedz nam, jak przygotować się do takiego morsowania. Co powinniśmy zrobić, zanim zaczniemy taką przygodę z zimnymi kąpielami?
No, na początku oczywiście odpowiednie kąpielówki. Jeżeli wchodzimy pierwszy raz, mogą to być buty do wchodzenia do wody czy neoprenowe. Niekoniecznie, ale zawsze zabezpieczają stopy. Warto też się przygotować na wyjście po, czyli ręcznik, koniecznie też ubrania ułożone w odpowiedniej kolejności, żebyśmy zbyt długo jakby się nie przebierali. Można też założyć czapkę, rękawiczki nie do końca, jednak sugerowałbym pełne zanurzenie na początku, do poziomu serca w zupełności wystarczy.
Ja widzę, że ty jesteś przygotowany, kąpielówki, buty. Czasami niektórzy jeszcze widziałam, że czapki zakładają, a powiedz mi jeszcze, na ile czasu możemy się zanurzyć? Jeżeli zaczynamy swoją przygodę, to ile powinno trwać to nasze pierwsze wejście do wody?
Czasami pierwsze wejście wystarczy tylko wejść i wyjść do, z wody, tak, żeby po prostu zapoznać się z temperaturą. Można zacząć od minuty, dwóch. Też jest dobrym sposobem zacząć robić zimne prysznice w domu, albo też przystosować się, przygotować do tego typu ekstremalnych warunków. Nie, nie staramy się przesadzać, jeżeli wchodzimy z ludźmi, którzy są już bardziej doświadczeni. Nie jest to żadnego rodzaju challenge, zawsze pamiętajmy, słuchajmy swojego organizmu i wtedy decydujmy, kiedy wyjść z wody.
Mateuszu, odłóż telefon i pokaż nam, jak to się robi, jak się morsuje, a my będziemy się temu przyglądać.
Okej, w porządku.
Szanowni Państwo, tak jak słyszeliście, morsowanie jest bardzo zdrowe dla naszego organizmu, powoduje wyrzut endorfin. Warto się do niego wcześniej przygotować, tak jak Mateusz powiedział, kąpielówki, buty, czasami czapka.
Więc na początku stopniowo wchodzimy, nie staramy się przyspieszać.
Ważne, żeby ktoś był z nami, żeby nie morsować samemu, bo gdyby coś się stało, gdybyśmy zasłabli, to fajnie by było, gdyby jednak jakaś osoba była obok nas.
Krok po kroku. Staramy się też nie oddychać zbyt intensywnie, uspokoić się.
Jest bardzo wiele grup w całej Polsce, które wybierają się na takie wspólne morsowanie.
Stopniowo, powoli, spokojnie.
Warto zacząć od takiego najpierw zanurzenia się na chwilę, a potem dopiero stopniowo dozować te doznania.
Szukamy jakiegoś miejsca, aby zanurzyć się. Odpalamy czas.
Mateusz sobie ustawia czas, podczas którego będzie właśnie w tej zimnej wodzie się relaksował, no bo tak jak słyszeli Państwo, ta zimna woda relaksuje, pobudza krążenie, właśnie wydziela endorfiny.
I spokojnie dochodzimy do momentu. Jeżeli jesteśmy bardziej zaawansowani, doświadczeni, możemy dokonać zanurzenia.
I co jeszcze jest ważne, po wyjściu z wody ważne jest, abyśmy od razu przykryli się czymś ciepłym, jakimś kocem, napili się rozgrzewającej ciepłej herbaty.
Zapraszam.
No, jak widzą Państwo, Mateuszowi się podoba. Ja jeszcze zimnych kąpieli takich nie próbowałam, ale myślę, że na pewno byłoby to coś dla mnie, mogłoby mi się to spodobać. Morsowanie, tak jak Państwo słyszeli, też jest dla prawie wszystkich, tylko osoby, które mają problemy właśnie z krążeniem, na przykład z nadczynnością tarczycy, albo jeżeli mają Państwo jakieś takie obiekcje, to warto też zapytać się lekarza, który na pewno podpowie, czy morsowanie jest dla Was. Mateuszowi dziękujemy, zostawiamy go w wodzie i przechodzimy do dalszych informacji z regionów. Po ubiegłorocznym sukcesie